Nie taka zła ta świeżynka na antenie Radia S K. Not So Bad i Mark, czyli Let It Go przed godziną dziesiątą. Za chwilę, za chwilę Teddy Swims i Lose Control w S C.
Sponsorem programu była firma Koral, producent lodów Grand Goat.
Reklama.
W Biedronce czas na grilla i super oferty na majówkę. W ten wtorek z kartą Moja Biedronka. Kiełbasa śląska Kraina Wędlin pięćset pięćdziesiąt gramów. Jedynie trzy siedemdziesiąt dziewięć za opakowanie. Limit jedno opakowanie na kartę. Oraz brykiet węgla drzewnego lub węgiel instant do grillowania. jeden plus jeden gratis. Limit dzienny dwa produkty, maksymalnie jeden gratis na kartę. A po wyświetleniu oferty w aplikacji karkówka grillowa czas na grill Megapaka tylko dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Limit łączny w okresie promocji dwa kilogramy na konto Moja Biedronka. I to dobre powody, by iść do Biedronki.
Billie Eilish, Hit Me Hard and Soft The Tour. Na żywo w Tauron Arenie Kraków. trzeciego i czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego. Bilety w sprzedaży od trzeciego maja na live nation kropka p l. Poleca Radio S K.
Halo?
Cześć, Marian, co robisz?
Pakuję, Barbara, pakuję!
Na siłowni?
Do koszyka! W Media Expert.
Przeceny X X L w Media Expert. Na przykład czarny smartwatch Xiaomi Redmi Watch trzy, G P S, prowadzenie rozmów. Najniższa cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką czterysta czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Teraz za jedyne trzysta trzydzieści dziewięć. Z kodem rabatowym taniej o sto dziesięć złotych. Media Expert.
Uwaga, uwaga! Salon samochodów używanych firmy Bednarscy zaprasza. Kilkadziesiąt aut używanych różnych marek oferowanych w ramach programu Toyota Pewne Auto czeka na Ciebie w naszym salonie w Łysomicach. Oferujemy auta wyłącznie z polskich salonów, sprawdzone i z gwarancją. Zajmujemy się także kompleksową obsługą okołosprzedażową. W naszym salonie dobierzemy dogodną ofertę finansową i pewne ubezpieczenie dla Twojego przyszłego auta. Nie czekaj i odwiedź nas już dziś w salonie aut używanych Bednarscy. Łysomice, ulica Gdańska sześć.
Poczuj prędkość najszybszego światłowodu jakości Orange według rankingu speedtest kropka p l w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wybierz już dziś i otrzymaj pierwsze sześć miesięcy abonamentu za zero złotych. Opłatę za modem oraz inne warunki oferty sprawdź w salonie Orange lub pod numerem osiemset jeden dwieście trzydzieści cztery pięćset sześćdziesiąt siedem. Opłata według cennika. Orange tu jest.
Centrum Ogrodnicze Ostaszewo zaprasza na wiosenne zakupy. Już czas na wiosnę w Twoim ogrodzie. Zobacz, co dla Ciebie przygotowaliśmy. Największy wybór kwiatów domowych i ogrodowych w regionie. Ogromna oferta doniczek ceramicznych i plastikowych. Szeroki asortyment nasion i nawozów. Największy sklep akwarystyczny z asortymentem do oczka wodnego. Przepiękne i oryginalne artykuły dekoracyjne. Zapraszamy siedem dni w tygodniu. Centrum Ogrodnicze Ostaszewo. Twój raj na ziemi.
Toruński Luna Park Maja zaprasza na wyjątkowo długą majówkę. Bawimy się na placu cyrkowym obok Obi aż do dwudziestego drugiego maja. Karuzela Extreme, kolejka Dragon Autodrom i wiele innych atrakcji. Przyjdź i przekonaj się sam. Plac cyrkowy obok Obi. Luna Park Maja, bo fantazja jest od tego, aby bawić się na całego.
S K Cinema. Newsy ze świata filmu, seriali i telewizji na wyciągnięcie ręki.
To będzie ostatnia reklama. Stwórz niepowtarzalny styl z Denim Dream. Odkryj najnowsze wiosenne kolekcje modnej odzieży damskiej i męskiej od światowych marek Polo Ralph Lauren, Guess, Tommy Jeans, Calvin Klein, Armani Exchange. Wpadnij do nas po świeżą dawkę modowych inspiracji. Wyglądaj i czuj się bosko. Salon Denim Dream w Toruniu, Galeria Copernicus.
I po reklamie.
Sponsorem programu jest właściciel salonu kosmetycznego Syrenka.
W Toruniu od samego rana pięknie, słonecznie i ciepło. Teraz na termometrach w okolicach dwudziestu stopni, będzie wyżej, do dwudziestu siedmiu, na pewno bez opadów. I taka pogoda utrzyma się do piątku, choć w czwartek i piątek nieco niżej, dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza. Sobota, niedziela możliwe przelotne opady deszczu, parasolki mogą się przydać. Najchłodniej w tym tygodniu na koniec tygodnia do dwudziestu stopni to temperatura maksymalna. Na ulicach względny spokój, raczej płynniej do przodu, choć już teraz z niemałym natężeniem w centrum szerokiej drogi.
Sponsorem programu jest właściciel salonu kosmetycznego Syrenka. Toruń Chełmska trzynaście i Łyskowskiego dwadzieścia sześć A przez trzydzieści pięć.
Minęła dziesiąta, to są newsy w Radiu S K. Łukasz Zduńczyk. Będą zmiany dla Ukraińców mieszkających w Polsce. Dziś